Start. Cześć, cześć, cześć. Witajcie, drodzy widzowie. Jesteśmy dzisiaj w gościnie u mojej kochanej małżonki Marzenki, która e, pozwoliła nam na swoim laptopie troszeczkę <laughs> pobuszować. I e, tak, co zrobiliśmy?
No cześć.
No, mamy nową wersję Firefoxa. To y, jest dziewięćdziesiąt cztery bodajże. Także jeżeli zrobimy Enter, tak to nam się pokazuje. Help about Firefox dziewięćdziesiąt cztery is up to date, czyli jest e, tutaj jest aktualnie. Mamy włączony F i Firewall Configuration. Po, po restarcie systemu sobie włączyliśmy tutaj status, żeby ten, ta tarcza była y, kolorowa. Ona jak się wyłączy, to się robi taka wyszarzała. Jak się włączy, i tak ma być. Także to zostawiamy. Pobraliśmy sobie Kritę.
Lepiej nie otwieraj.
Tylko, <laughs> tylko nie, jest, nie jesteśmy pewni, czy, czy nie, nie było jakiegoś konfliktu właśnie z tym Vokoscreenem, dlatego że zrobiliśmy sobie piękny, długi film, nagra, nagraliśmy dla was a, no, kilka, jakieś piętnaście minut i z tym, że to się nie nagrało niestety. Tutaj później jakąś taką krótką e,
Woko, grafikę.
tak, hej, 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 robimy jeszcze jeden. No właśnie, tutaj testowy i to się nagrało, także mamy nadzieję, że teraz ten będzie się...
Ten już idzie dwie minuty.
Tak. No więc, co możesz powiedzieć, moja kochana, o, o Linuxie po roku mniej więcej zabawy z tym systemem?
No, wiesz, ciekawe pytanie, ale po pięciu minutach nie otworzyło się. <laughs> No, no dobrze, wirusków nie ma, <clears throat> działa.
Zobaczymy jak teraz, y, czy będą jakieś kłopoty. Jesteś dwie minuty, jesteśmy dwie minuty y, w nagrywaniu. Jest, jest, ja się już przyzwyczaiłam, ale wiesz, ten Windows to jednak dłuższa znajomość i, i więcej pracy.
Brak, brakuje ci go? Czy...
Wiesz, no tak, no Photoshop, wiesz, muszę tam, wiesz, nie mam, też lubię, jest, działa i funkcjonuje i w tej chwili nie mam nawet za dużo czasu, żeby myśleć o tym, że mam inne rzeczy niepootwierane i chciałabym do nich wrócić. Jest, działa i na razie
Ale wiesz, że, że możesz w zasadzie od, od...
nie myślę. Mogę, tak, tak, tylko to jest, wiesz, no jak czasami jest mało czasu, to wiesz, bawić. Jest okej, działa.
No. I teraz masz już dwa, dwa graficzne programy. A nie pamiętam dlaczego jakoś nie ten Ubuntu Studio nie, jakoś nie chciało tutaj działać za bardzo. Pamiętasz?
Mm. Nie wiem, aha, szybko tam przestawiłeś mi na, na ten, no.
No właśnie, z powrotem na tego Minta, co, coś tam nie chciało na tym akurat laptopie działać.
Mhm. To ile w, teraz będziesz chciał? dziesięć minut rozmowy?
No i ile, na ile masz ochotę?
Nie wiesz, trochę się niepokoję, żeby się, wiesz, otworzyło, no właśnie.
Aha, znowu. <laughs>
Bo chcę ci powiedzieć, cztery minuty jest w tej chwili.
Aha.
To jeszcze jakieś sześć, siedem, tak?
No, masz, masz jakieś uwagi, czy y, coś do powiedzenia ta, na temat tego lin, lin...
Słuchaj, przylatuję tylko to, co potrzeba mi i ty tutaj się bardziej zżyłeś z tym programem, systemem.
No właśnie, otwier... Ale używasz y, tego LibreOffice Calc
No, używam, tak.
i, y,
No, w tej chwili już jest dobrze.
i, i Writer, tak. Także te, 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 te dwie rzeczy masz oswojone.
Tak.
No i oczywiście Firefox to na porządku dziennym.
No i tam grafikę drukuję się, wiesz, skanuję też te rzeczy.
No więc właśnie.
Używam.
Czyli funkcjon- funkcjonalność jest w zasadzie ta sama, co...
No tak. Wiesz, świadomy, że tam mi się, wiesz, wirusy nie, nie włamują, no to też jest istotne.
No, no, no właśnie.
No i to, że tam dopilnowujesz tego um, maintenance robisz, to też <laughs> włączasz mi jak jest burza albo no, pilnujesz to swoje dziecko.
No.
Liska.
No to co, dziękujemy za uwagę. Trzymajcie się, do następnego.
Nie chcesz jeszcze parę minut? Bo możesz. Jest pięć minut w tej chwili. Jak, a... No, ale rzeczywiście warto to sprawdzić, nie przeładować.
Aha, no to, to może jak już mamy to otwarte, to rzeczywiście po, powiemy, jaka, jaką tutaj strategię przyjęliśmy. Otóż mamy część rzeczy na Na, po prostu na karcie y, pamięci osobno mamy programy GIMP, Sweet Home y, trzy D, Kdenlive, Krita teraz, L M M S i, i Vokoscreen i po prostu w razie potrzeby kopiujemy sobie to do, tutaj do downloadu. Uruch-, uruchamiamy na tej zasadzie, że prawy klik, Properties, Permissions, to allow, zaznaczamy Allow Executing File as Program. No i uży-, używamy. Także no, to, to nie jest jakiś super e, komputer. Laptop ma, on już ma chyba ponad dziesięć lat, nie?
No gdzieś tak. No ale to jest, wiesz, standard Toshiby.
No więc właśnie, to chyba jest ok.
Wiem.
No w tej chwili po już tych wszystkich róż, różnych mecejach to w dalszym ciągu całkiem nieźle pamięcią y, zarządza. No i <laughs> już prawie godzinę go y, mamy. A poprzednim, ten poprzednim razem to chyba ponad, no ponad miesiąc używałaś i bez, bez tam, bez tego rebootu.
Mm, tak.
No, także nie, nie ma, nie ma problemu. I to jest e, system live przez cały czas, e, bez żadnej instalacji, tylko e, z płytki C D, e, D V D. E, ale można byłoby też z, e, z U S B, ale to jest trochę mniej wygodne, prawdę mówiąc. Mniejszy hałas robi, ale no jakoś pewniej się czujemy z tej, z tej płyty.
No jest cichy. Słyszysz go?
No słyszę trochę, ale, ale to...
Masz słuchawki.
<laughs> Nie no, mogę, wiesz, nakierować go.
Mhm. No nie, to już jest przesada. <laughs>
Nie, rzeczywiście nie, nie hałasuje.
Nie jest źle.
Jeżeli się włącza jakiś nowy program, chce się uruchomić, to wtedy trochę tam po prostu sczytuję z tego dysku, a tak to cicho jest. To co, dzięki za uwagę, trzymajcie się, do jutra, cześć, pa!
Mhm. Na razie, pa.